11 i 12 maja 2022 roku w parafii pod wezwaniem Świętego Ducha w Inowrocławiu miało miejsce nawiedzenie Matki Bożej Jasnogórskiej w postaci kopii obrazu. Od godziny 17 trwało oczekiwanie na jej przyjazd. Gdy obraz przyjechał, rozpoczęło się nabożeństwo przywitania.
Swojej audiencji. Szanowny ksiądz dziekan.
Gdy obraz został zaniesiony do kościoła, rozpoczęła się uroczysta, witająca Maryję w naszym kościele msza święta.
O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię.
O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo,
Procesja rusza do kościoła, śpiewamy pieśń.
Następnie o godzinie 20 było czuwanie parafian przy obrazie. Następnie o godzinie 21 apel jasnogórski prowadzony przez zaproszonego przez księdza proboszcza ojca Krzysztofa, a następnie również msza święta Maryjna o godzinie 21:30, na której uczestniczyło kilku wikarych, którzy kiedyś służyli w naszej parafii.
Natomiast pożegnanie odbyło się w czwartek następnego dnia o 15:30. Mszę pożegnalną poprowadził prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak. Na tej mszy została również poświęcona grota maryjna utworzona w kościele przez parafian.
Żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Jak szczęśliwa Polska cała, w jej Maryi kwitnie chwała. Od Bałtyku po bursztyny, kraj nasz płaszczem jej okryty. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Częstochowie tron swój wzniosła,
Niech można i wyniosła, lecz
najczulsza z matek ziemi
cierpi razem
Poprzednie nawiedzenie w Inowrocławiu miało miejsce 44 lata temu w 1978 roku, natomiast kolejne jest prognozowane za około 40-50 lat. Również warto zaznaczyć fakt, iż było to pierwsze nawiedzenie w tej parafii pod wezwaniem Świętego Ducha.